W osiedlu socjalnym przy ulicy Sobieskiego zorganizowano piknik dla mieszkańców. Głównym punktem programu dwa mecze piłkarskie. Osiedle składa się z kilku niewielkich bloków zamieszkiwanych m.in. przez wielodzietne rodziny. Od samego początku samorząd otacza tutejszych najmłodszych mieszkańców szczególną troską. Stąd choćby działania Miejskiego Ośrodka Pomocy Społecznej, wciągającego lokatorów do działań w ramach programu Bielsko-Biała łączy ludzi. Jego efektem jest m.in. organizacja pikniku rodzinnego w Wapienicy, ale też poświęconego wyłącznie samemu osiedlu piłkarskiego turnieju. W ubiegłym roku odbył się po raz pierwszy. Na sobotę 27 lipca zaplanowano kolejną edycję. Tym razem do akcji włączyli się niezawodni działacze LKS Zapora Wapienica, pracownicy z rodzinami z wapienickiej firmy Kelvin oraz bielscy samorządowcy.
Jesteśmy obecni na osiedlu i staramy się uczestniczyć w tych wszystkich spotkaniach i imprezach, również poprzez wkład osobowy. W naszym wypadku jest to przede wszystkim pomoc sąsiada i pomoc finansowa również. To jest klucz chyba, a głównie chodzi o dzieci. To jest najważniejsze.
Taka współpraca jest konieczna, jest sensowna i przynosi realne efekty. W szczególności tutaj duże zaangażowanie, pan radny Piotr Kochowski wkłada dużo serca i w tą imprezę niestety dzisiaj nie może być ze względów zdrowotnych, ale za to trzeba mu też bardzo, bardzo, bardzo podziękować. Trzeba podziękować mieszkańcom, którzy no jakby tutaj nas przyjmują i możemy razem różne inicjatywy tutaj realizować.
Jak już wiemy, zabrakło bodaj najbardziej znanego w osiedlu działacza i radnego Piotra Kochowskiego, który pracował przy organizacji spotkania i dzień przed nim się rozchorował. Kontakt jednak utrzymuje, od czego bowiem jest łączność telefoniczna.
Zdrowiem, dzieciaki najbardziej, bo one o pana pytają <laughs> i serdecznie wszyscy pana pozdrawiamy.
Trzy, cztery. Niech do zdrowia wraca!
Wygranymi są wszyscy mieszkańcy, ale chyba tak najbardziej dzieciaki.
Tak, robimy to głównie dla nich, bo myślę, że one potrzebują najwięcej naszej opieki i wsparcia. Zauważyliśmy po festynie w zeszłym roku, że wzbudziło to ogromne emocje, pozytywne emocje. Dzieci bardzo się tym przejęły i przygotowywały się do dzisiejszego meczu.
W ramach pikniku i turnieju zorganizowano cztery drużyny piłkarskie. Najważniejsi jednak byli najmłodsi futboliści, którzy w dwóch mieszanych drużynach rozegrali 24-minutowe mecze. Techniki piłkarskiej od dłuższego czasu dzieciaki nabywają, trenując pod okiem instruktorów z LKS-u Zapora, stąd poziom rozgrywek był całkiem wysoki.
Dzieciaki faktycznie jakieś tam pojęcie mają, uczestniczą w treningach organizowanych przez nas i przez Miejski Ośrodek Pomocy Społecznej.
W ramach programu Bielsko-Biała łączy ludzi staramy się zorganizować czas tym dzieciakom, przynajmniej raz w miesiącu, dwa razy w miesiącu, w zależności od tego, jak są dostępni. Fajnie, że wykazują aktywność, fajnie, że interesują się sportem, to nas cieszy, bo o to w tym wszystkim chodzi de facto. To jest kwintesencja tych całorocznych treningów. Dzieciaki mają okazję się pokazać, pograć troszkę, także niech się bawią sportem.
Dla zwycięskiej drużyny był oczywiście specjalny puchar, ale tak naprawdę wygranymi byli wszyscy. Dodatkowe nagrody od sponsorów trafiły do rąk każdego młodego uczestnika turnieju, a na koniec dla wszystkich zorganizowano wspólnego grilla.